On jak się ruszy, to ona go zeżre. Tylko żaby, żaby, cicho, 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 zostaw, zostaw, Biśko. Patrz, ona się rusza. Matko, ja nie wiem, czy to ekscytujące, czy okropne. Popatrz.
To jest duży strasznie.
No właśnie, ona go tak na raz zje.
No ona jest wielka.
Była próba nieudana.
Mam to chycone. Chyba.
Tylko białą twarz miała w środku.
Daj, bo już minuta leci.
To nic, to nic. Postoimy. Ona go zje w końcu. Ale trafiliśmy na hunting, patrz. Jakie ona ma gardło wielkie. Daj tak z tej strony, kochanie, zobaczysz, jak otwiera gardło.
No to widać wszystko i tak.
Trzech razy sztuka.
Siedem. Język było widać.
Biedny ten konik polny.
Dawaj, zjadaj go. No nie jest głodny.
On już nie ma siły. Jest wycieńczony, wiesz, jak jemu serce musi bolić. Może on właśnie umarł na zawał.
On wyskoczy, on ucieknie.
No i dobrze, uciekaj. On jest gruba, musi schudnąć. On umarł na zawał, mówię ci, on zdechł.
Nie wiem. Daj. Mangialo. No, to jest szansa.
Patrz, jak zagląda. Ona niby tu nie taka nie kuma, nie? Niby nie kumata, ale wszystko wie. Zeżarła go.
A mam to nagrane.